Siemano, wbijamy sobie do rundki akurat. Ja to nagram sobie w środę, gdzie miał dzień zapasu. Jak widzicie. A, dobra, no dobra, zapomniałem. Miałem włączyć, to mi się fajnie podobał ten moment. Najbardziej mi się on kojarzy ze streamami takiego youtubera z MC, w którym Minecraft, w którym często ostatnio przebywam. No właśnie, tylko jak ja nie grałem od tych 2 dni, kiedy nagrałem ten film, tam trzech czy czterech. Opa, no w sumie siemano. Przywitałem się, przywitałem się, nie pamiętam, ja jestem głuchoniemy. Ja Alzheimera posiadam. Kolega mi mówi, że on robi tylko quadry. Takie to teraz, tak jak pomyślałem przed chwilą. Nie triple. Żadnych tripli, tylko quadry. Quadry, a tak szczerze quadry są gorsze, bo je się ciężej robi po pierwsze, a tripla. No właśnie tak zaprezentowałem. Jakbym grał codziennie i się rozgrzewał, chociaż bym umiał. Ale no, trochę umiałem już z właśnie mam tak z tą formą. Kolega mi mówi, dobra, gramy w MC i potem gram w to przez tydzień. No i przez to moja forma w Fortnite wygląda tak. W Fortnite gram, żeby nagrać filmy trochę. No, ale siodo! Mogę wam pokazać przy okazji moje ustawienia. Takie. Tutaj.
Tu się skupiło. Działka będzie zmieniała. W miejscu się, jakby nie monitor się zmienia, łatwiej jest. Opa. O, mówię, mówię. A, dobra, działa. Git. Nie byłem pewny tego. Wiecie. Nie wiem. Crosshair Xa. Ale no to dużo FPS-ów zjadło akurat. Zjadło dosyć dużo. To bym sobie mógł zmienić tak na... Tak 5. Dobra. I 7. No, tylko że nie kliknął na touchpada, tak to. Gram na lapku mam. To ogólnie tak tam wygląda. No tutaj tak. No. Mm. Nie wiem, kogo to obchodzi, mam tylko to zbindowane pod Z. No, potem ten basic. Wam mogę pokazać zaraz, jaki monitor będzie wjeżdżał. Mój setup. Gram na zawyżonych FPS-ach pod monitora, bo tak to gram na 180 często, ale sobie zmienić 3 i zobaczyć, czy coś to zmieni. Na 180 albo 200 bardzo.
Dobra. Wchodzimy na przeglądarkę i wam mogę pokazać tam na Media Expert wszystko. Media Expert. Nie wiem, czy jest. Dobra, poczekajcie. 6, 7, 7, 15. No. Ja zaraz znajdę. F15. Kolejka. To się musimy cofnąć. Szukam akurat tego, był tańszy i trochę ten trochę lepszy procesor. Tylko słaby RAM akurat. Ciul. No bo mogę powiedzieć tor. Eee, dobra. Dobra, będzie git. To łatwiej. To. Jaki będzie? Leci. Mm. No kurde, to może wyjdziemy do tej. O! No. Z pierwszej.
No, ten tylko obecnie jest niedostępny. What? Tak mnie piecz zielony. No, taki będzie. Tylko szkoda, że nie miałem tych DDR piątek. Tak to ten ramy by były szybsze i wam mogę pokazać krawę. Znowu. Mm. No dobra, myszka niech będzie. A. Kurde, nie mam tego opakowania dzisiaj. Poczekaj. Trójkę, nie wire rush, tylko tego mam. No, strasznie tego, bo co, czekaj. Co, ile? I tak. Mm, dwa. No to fajna. Magnetyk. To nie lepiej znaleźć akurat. Ja mam taką, tylko czarną i była droższe. Kupowałem, bo ja ją kupowałem w czerwcu. Się dostałem na urodziny w czerwcu. 11. Mm. Tak ma posiadam. Fun fact, Escape'a przełożyłem z innej klawisze. I... Czekajcie. Tego Osoki Kapa waliłem ostatnio na odwrót. Trawki to też mam z Mad Doga. Mikrofon. Chyba to jest mój.
Jak dobrze wiem, to jest ten pierwszy to był mój. No. Postanowić komuś powiedzieć. No, to nie taki fajny dłuższy film. No i właśnie na takich oto dzieciach. Ogólnie to chciałem sobie kupić Apexa dziewiątkę. Tam trochę lepiej mi się tak kręci. Wow! Wow. No. Pokaż. No kurde. Co to? Na, co to? Po pierwsze nie dotykam, tylko nad tym. A, dotknąłem nogami. O, na tym właśnie sobie mówię właśnie takie rzeczy kręcę. Mm. Tylko właśnie nie mam jeszcze pomysłu na wiecie, na nazwę. O. Bum, bum, bum. Bum, bum. No ale siada. Bo chyba jakby ktoś zaczął, to był tripla i tak zaczął. Mm.
Bum. Taki kapy fajnie też brzmią. Na pewno miałem pierwszy pomysł, jaki mi wpadł do głowy. A i tak w ogóle zauważy, są filmy co 2 dni, bo wpadłem na pomysł na taką. Pamiętam, że są filmy co 2 dni. W grudniu to mam trochę więcej czasu. Dum, brum, bum, bum, bum. No czemu? Poczekaj, ten bindek sobie poczekam. No tego nie pokazałem. No. Zapisz. A. Wow. Jak ja to nagrywam, to cztery leciał film. No. Co? Mm. Ale jak ja robiłem internet speed test, to w sumie to mogłem jeszcze zrobić oczywiście. I wam pokażę przy okazji to. E, I, internet speed test. Dobra. To jest chyba. No to tam, no tylko tyle. <laughs> Jak to zabrzmiało? Tylko. Tylko. No. Mój kolega to w takim czymś to ma 100.
No tam leć, leć, tylko bardziej w stronę 200 niż 100. Musi bardziej gdzieś 1000, a nie 50. To tak mowa nie powiadam. A jak na innym robiłem, to mi pokazało 3, 2. A wcześniej jak to robiłem, to też to było jeden więcej. A dobra, włączyłem, bo nie byłem pewny. I będę otwierał nowy kanał za parę dni. Będę streamował z takiego serwera na Minecraft. Jeżeli on zrobi Minecrafta, Fortnite'a, to tam będą streamy z Anarchii, GSM, GG na trybie SMP. Bum, brum, bum, brum, brum. Dobra, to chyba na tyle w tym odcinku w sumie. Elo!